Dobry ludzie w nowej serii. No dobra, nie o Brawl Stars, nie o Ninja w końcu. Ale o Apokalipsy. Myślałem, że to będzie lepsza seria niż Inwazja Zombie. Jeszcze, że nie ma na telefon żadnych takich gier. Już myślę, że jakiś rower mi chodzi po telefonie. A ten samolot na górze. Pograjmy sobie dzisiaj, może tu. Kobiety niech się nie męczą tymi sprawami dzisiaj. Może? Gramy na poziomie normalnym. No co mi tutaj zawsze wyskakuje? Yy. Dobra. Gdzie mamy wszystko? Tutaj jesteś ty. Tam. No, poradnik skauta. Tutaj sobie pójdę do apteczki, bo nie by mi się teraz przydał. Apteczka jest potrzebna i to dużo potrzebna. Yy, poradnik skauta. Muśka. Maska gazowa i mapa. Okej, okej, okej. Chodź tu, gruba siostro. Dobra. Mam już połowę czasu. Potrzebujemy jakieś jedzenie. Timmy, chodź. Rodzina jest najważniejsza. Powinienem to zrobić na początku. Ku jedzenie. Woda się bardzo przydaje. Jej zawsze brakuje, nie? Sobie trochę tutaj po, pozbieram. Okej. Gdzie mamy wodę? Jeszcze coś? Nie, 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 nie. Dobra. Jesteśmy gotowi. No, nie mamy dużych zapasów wody i to jest najgorsze, więc chyba pójdziemy na ekspedycję, bo bardzo mocno by się przydała woda. Chociaż nie wiemy, co jeszcze nam dadzą na początek. Dobra, dzień pierwszy. A nie, mamy dużo wody. Żeby nam zostać. W ogóle tutaj. Dobra. Plus jedno radio. Dziękuję. Nie. Na pierwszy dzień to nic nie musimy robić. Nie? Na drugi dzień też. Może w trzecim dniu zobaczymy ich potrzeby. Yy, bo na trzeci dzień... Tak, ekspedycja. Chciałbym mieć mutanta. Pokazał mi apteczkę na drugim dniu, to nic nie znaczy.
Oszczędzajcie wodę. Każdy kurde pragnienie ma. Tata nie może? Dobra. Niech ona pójdzie sobie z maską gazową, no bo po to jest w sumie ona. E, apteczki jej nigdy nie damy, nie? Nie, nigdy nie damy apteczki, bo... Po co? Dobra. Timmy. Mary Jane. Zmęczony. A co, pójdziesz sobie dwa metry, znajdziesz tam spluwę i wracasz. Ale mamy spluwę. No to może jeszcze ym, amunicję do tego, bo <laughs> mi się przydała. Dobra, piąty dzień. Co trzy dni będziemy im coś dawać, nie? Żeby oszczędzać wodę i jedzenie. Pragnienie, pragnienie. No, o, kurde, ja mówię, oszczędzajcie tej wody, no. Mary Jane, przynieś wodę, bo już najmniej jej brak. No. Dziękuję, że przyszedłaś i dałaś nam wodę! Latarkę też widzę, o nie. To to jest chory. Trzeba go uleczyć. Dwie butelki wody, latarka i minus jedna maska. Oczywiście ratujemy, dajmy. Żeby my... Tak, idziemy. Tata może wyjść, okej. O kurde. Nie mamy niczego. Ale z czym on wyjdzie? O nie! O nie, wszyscy są chorzy? Co? Tata, przynieś trzy apteczki. A może pozbędziemy się chorego? Mary Jane zawsze daje bardzo dobre itemki. De... Dajemy jej shotguna, no bo jak wyjdzie, to nie wiadomo, czy uznają ją za mutanta. Jak ona pójdzie tutaj. Bo jak uznają ją za mutanta, to będzie bardzo źle. A przynieś apteczkę. Good. Good. Nie, nie. Nie, nie, good. Teraz jedzenia w sumie marnuję. Ale jedzenia... O nie! Nie, przypatrzyłem ten przycisk.
Fuck. Dalej oni są chorzy. Dzień dziesiąty dopiero. Jest dopiero dzień dziesiąty. Wywalcie Timiego, proszę was. Timmy to kupa, on się przydaje do najgorszych misji. Ja jeszcze zmęczony. O nie, ona jest odwodniona. A. A, bo ona nie była głodna, tylko odwodniona, ja pitole. Tak, poradnik skauta, jak zrobić apteczkę, proszę. To zadzwonił? Eee, Mary Jane nie wraca. Zdobyliśmy jedną maskę. Mary Jane umarła! Timmy, ty jesteś kupą. Włączymy nową ekspedycję, bo musimy. A bo ona tak dużo zbiera zapasów, że nie wiem. Nie wiem. Dopóki nam tego nie pokaże, możemy sobie... Tak! Mhm. Ona sobie umarła tam. Kiedyś się stało tak, że Mary Jane była mutantem. Nie? Że Mary Jane była mutantem. I Dolores się zgubiła. A potem przyszli obydwie kobietki. Jakby Mary Jane jako mutant znalazła swoją matkę i zabrała ją. Ćwacz? Nie, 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 nie. Mary Jane przynieś dla siebie apteczkę, pewnie to zrobisz, bo Timmy to kupa. Naprawdę wielka dupa. Ósma minuta. Tata, że ty, ty, ty nie jesteś chory, nie? To, to jest cud. A pomijamy wszystko. Nie! Lubię taką głośną muzyczkę, wiecie? Ja, twój syn dalej umiera, odwodniony i głodny. Kurwy. <gasps> Apteczka? Nawet tego nie zauważyłem. Czy dać, czy nie? Tak, ja go nigdy nie wypuszczam na ekspedycję. Nie. Zobaczmy. Czasami ludzie mogą wyzdrowieć bez apteczki. Ja tak robię. Ale choroba trwa tydzień, a tutaj już u niego od piątego albo trzeciego dnia jest siedemnasty.
Jak mnie to wkurza? Tata, co ty masz? Pragnienie, głód. Synu! Wal się. O. Nie! A może ten typ nas postrzeli, to może... No. Tak! Mary Jane! <laughs> Jaka Mary Jane? Dajemy ci apteczkę. Nie, chciałem ci dać apteczkę. Timmy, wychodzisz na ekspedycję, jednak cię wypuszczę, żeby znalazł kolejną apteczkę. Tak, wyzdrow... Niech ona zdrowieje, bo rodzice są najważniejsi. Dobra, wyzdrowiała was chorą. Ej, no właśnie, bo to oni nie będą mogli rozchorować się. A czego oni wszyscy potrzebują? Ona? Głód. Zmęczenie. Łagnienie. I wygłodzenie. No fuck. Ona głód. Ona głód. Timmy, wychodź. Z maską. Chyba z maską, bo jeszcze tego nie wiem. Tak, z maską. E, nie tutaj, tutaj chodź. I teraz nie wiem gdzie iść. Muszę iść tam. Zmieniam mu cały czas strony. A mamy mało jedzenia. Tata, czy ty chcesz zamordować moją matkę? No, no oby nie. Nie, to zrobisz, to cię zabiję. Dziękuję. A ten schron wygląda rzeczywiście jak kupa. Posadźcie sobie roślinkę. Albo weźcie sobie kota. Odwodnienie. Odwodnienie głodu. No mamy jeszcze trochę tej wody, więc no... Więc no im trochę dam. No chciałem, żebyście mieli dużo wody. Czy syn wam umarł? Czy dalej myśli? Eee! Myślę, że dalej myśli. Eee! No bo nie ma innej szansy, żeby inaczej myślał. Nie ma. Deal?
Przepraszam, ale nie mam tych wszystkich rzeczy, więc wywalę... Wypierd... Wiecie, o co mi chodziło, więc tego nie powiem. Bo wiecie, to jest kanał Family Friendly. Tak, Family Friendly Among Us. sześćdziesiąt sekund. Brawl Stars. Inne rzeczy. To są naparzanki. Chciałem zrobić inwazję zombie, no. Dobra, chociaż bez przekleństw. Jedyne przekleństwo to dupa, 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 dupa. Właśnie taka. Pragnienie, głód, pragnienie, mam cię w dupie. E, no serio, oni teraz nie oszczędzają tej wody, bo im syn umarł. No nie dziwię się tego, że im syn umarł. Nawet nie jestem... O! Głód. Ona strącona, ale... Czy będziesz mógł wyjść na ekspedycję? Niech tata wyjdzie. Nie, nie, niech tata wyjdzie. Znajdzie swojego syna zabitego, swoją córkę zabitą. Tak. Tutaj chodź. Tata niech wyjdzie. Ej, ale nie mam mu co dać. Mapę? Żeby się nie zgubił i w końcu by ktoś przyszedł z tej ekspedycji, bo ona jest sama. Bo z tej mapy tutaj trochę smutno wygląda. Czego potrzebujesz? Jesteś smutna. Głód, pragnienie. Nie mamy jedzenia, więc nie proś o jedzenie. Zabij się! Tak, proszę. Dobra. Nie, że mam, mam, nie. Nie mamy jedzenia. Pomijamy wszystkie dni. Masz urodziny? Super, masz urodziny. Hmm? Pomijamy kolejny dzień. Co? Wszystkie dni pomijam. Pragnienie. Dobrze, że nie głód, bo mnie cię chyba zabił. Jak ono ma tutaj brzydko. Co się z takiego stanęło? Siema, tata. Jedzenia nie przyniosłeś? Przyniosł. Jedna mapa. Dwie butelki wody i jedna waliza.
Jeszcze jest głodny. No, próbujemy tę ekspedycję, bo ja... Ja nie wiem. Zabiję się zaraz sam. No to jest dzień trzydziesty trzeci. Mamy kota. Szarikow! Oby tak się stało ze światłami. Będziemy cały czas próbować te ekspedycje, bo zawsze potem działały. A fajnie by było, jakby... Jeszcze ten się rozchorował, no, no. Będzie to ciekawy film, bardzo ciekawy film. Naprawdę. Przydajmy im po prostu wodę. No fajnie, że mamy tutaj pokazany Dolores. Dolores. No fajnie, że w końcu umrzemy. No właśnie twój tata umarł, a ty jesteś szalona. Głód! Nie, ty jesteś głodna. Czy my umrzemy na trzy? <gasps> Dwie! Tak! Ale minus jedna kłódka. A fajnie, że możemy trochę po... Ona może wyjść na... A zawsze kiedy wychodzę na ekspedycję, to ona potem umiera i kiedy nie ma. Ale trup twojego ojca żyje. Więc no nie wiem, czy byś tak umarła szybko. Nie, po prostu pomijamy. Może, może potem pójdziemy na ekspedycję. Na razie może nie. Nie, dlaczego ona może wyjść, kiedy jej mąż umarł? Właśnie. Właśnie. Czego? No, że teraz pójdziemy na ekspedycję. Jakby chciałbym na późniejszym dniu, tak. Fajnie by było, się by, by było. Ten tata cały czas patrzy. Dolores! Umrzyj. <laughs> Pikle będzie siedziała. No. Strudzenie, ona jest strudzona, może wyjść. Płaniek skauta jej się przyda. Koniec. Ale co się stanęło? Koniec. Umarliśmy. Listonosz nie dał rady tutaj dać listu.
Przepędzono was. Ale ona sama poszedła. Że jakby takie mogliśmy powiedzieć, przetrwaliśmy, bo ona dalej żyła. Więc udało nam się przejść. Jeśli chcecie więcej filmów z tej kupy, to zostawcie łapkę w górę, a może pogramy na Carbombie, czyli najtrudniejszym poziomie, co pewnie będzie rozwałka, bo od razu zaczyna się nasza minuta. Zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, bo by było na bieżąco. A nowa seria ta będzie pewnie bardzo, bardzo fajna.